Rozpoczynamy sprzedaż naszej nowej inwestycji SOVOTEL Mosina. To kompleks aparthotelowy, który łączy nowoczesną architekturę z gotowym potencjałem do wynajmu. W ramach inwestycji SOVOTEL Mosina powstaną 43 lokale inwestycyjne o powierzchni od 20 do 43 m2. Wszystkie będą przygotowane pod najem zarówno krótko, jak i średnioterminowy, a w obiekcie zaplanowaliśmy recepcję, parking naziemny, strefę sportową z kortem do padla oraz całodobowy monitoring. Mosina jest jednym z miast z najmniejszą dostępnością lokali na wynajem w powiecie poznańskim. To ogromna szansa dla inwestorów, bo popyt przewyższa podaż. Nie musisz kupować inwestycyjnie tylko w Poznaniu. Równie dobrze, a często bardziej opłacalnie, możesz zainwestować poza nim i zarabiać więcej. To propozycja dla osób, które chcą bezpiecznie ulokować swój kapitał i zarabiać na wynajmie, bez konieczności zajmowania się obsługą gości. Dzięki współpracy z BookingHost oferujemy pełne zarządzanie najmem, a lokale będą dostępne na wiodących platformach rezerwacyjnych takich jak Airbnb, Booking.com czy Expedia. SOVOTEL Mosina to możliwość odzyskania 23% VAT także przez osoby prywatne, opcja wykończenia pod klucz, spokojna lokalizacja pod Poznaniem, gdzie jest tylko kilkanaście minut drogi, a oprócz tego bliskość terenów spacerowych nad Kanałem Mosińskim i lokalnej infrastruktury. Nie można zapomnieć o pełnym zapleczu dla gości, gdzie znajdziemy recepcję, parking i strefę sportową. Sprzedaż niedawno ruszyła, a już pierwsze umowy rezerwacyjne zostały podpisane. Dla pierwszych 7 klientów przygotowaliśmy specjalną cenę 149 750 zł netto na wybrane lokale. To inwestycja, w której Twój kapitał może bezpiecznie pracować.